Siemano, witam się w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie eksplozywy od jedynek do trójek. Myślę, że bardzo popularna seria, wszystkie petardy raczej już są klasykami. Mają po kilka lat, ale bez problemu dostaniecie je w sklepach. Praktycznie w, w każdym, w wielkiej ilości są dostępne. Mamy tutaj, tak jak powiedziałem, jedyneczki, dwu, trójki oraz dwójki, czyli te wszystkie y, z małych petard. Tam już piątki, czwórki, czwórki w ogóle nie są dostępne, piątki i wyżej to są już po prostu słoneczka, karabinki, a nie pojedyncze petardki. Jak to się prezentuje? Mianowicie w taki sposób. Omówimy sobie te petardy, zaczniemy od jedynek. Jedynki czterdzieści sztuk w paczce, E X jeden, no i kategoria F dwa i są z dwa tysiące dwudziestego roku. Taki mają rocznik, proszę bardzo, dwadzieścia. Je da się kupić na Pirogrzmocie, wszystkie te petardki poniżej trzech złotych na Pirogrzmocie z naszym kodem rabatowym, który widzieliście na samym początku, wychodzą po około dwa dziewięćdziesiąt pięć. Najtańsze z tej serii są eksplozywy dwójeczki na tym samym sklepie z tym samym kodem złoty osiemdziesiąt pięć, dwadzieścia sztuk w paczce. One są jedyną opcją, którą tutaj mam z innego roku. One są z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Zaraz to znajdę, żeby wam to udowodnić. Tutaj proszę bardzo. dwa tysiące dziewiętnaście. Kategoria już trzecia. E X dwa, osiem gram na paczkę. I dwadzieścia sztuk, nie czterdzieści. Więc tak naprawdę te teoretycznie najsłabsze są najdroższe. sześć cztery grama na czterdzieści sztuk. Proszę bardzo, to są jedyneczki. A trójeczki każdemu znane. Najtaniej w necie widziałem po dwa dziesięć, dwa złote dziesięć groszy. Na Pirogrzmocie z naszym kodem wychodzą po dwa dwadzieścia, więc trochę drożej, ale i tak myślę, że cena nie jest zła, to dziesięć groszy da się przeboleć. dwa tysiące dwudziesty rok produkcji, F trzy klasa, dziesięć gram na paczkę, dwadzieścia sztuk, czyli po pół grama na petardzie, na petardę. No i co, na początku zapraszam Was jeszcze do konkursu, no i do innych linków w opisie. O, weźmiemy sobie po jednej sztuce, przetestujemy tak na luźno. Jedyneczki wyglądają w taki oto sposób. Takie typowe maluchy pakowane po czterdzieści, ale zdecydowanie mocniejsze. Eksplozywy zdecydowanie moje z jedna ulubionych serii małych petard. Nic lepszego się nie znajdzie za te pieniądze, szczerze mówiąc.
To wali jak nie jedna petarda, która teraz kosztuje też dziesięć złotych za paczkę. E, nie wiem, czy Explosive dwa trzy nie będą mocniejsze od e, wielu nowości aktualnych, typu <laughs> te wszystkie tarantule i inne takie rzeczy. Lecimy z Explosivem dwójeczką. Dwójeczki są jeszcze w wersji tej czarnej, z podobno gorszymi lątami. Ja wiem, że jakby te Explosive trzy miały straszne problemy z lątem w wersji z czarnej, więc zobaczymy. Oj, no widać, że no dokładnie to samo. No cóż, słabe ląty bardzo. Jest moc. E, szczerze mówiąc, widzę, że w tej starszej wersji z dwa tysiące dziewiętnastego, jeszcze czarnej, naprawdę jest ten problem z lątami, że one są z tragicznej jakości. Ale walą srogo, szczerze mówiąc, jak na takie małe petardki. Wyobraźcie sobie, no dwa złote za sztukę, sztukę, a wali jak niektóre aktualne petardy, które wychodzą po, po dwadzieścia złotych za paczkę. <laughs> To jest y, śmieszne, dlatego też seria Explosive ciągle będzie moją ulubioną, jeśli chodzi o małe petardki, zdecydowanie. Explosive trzy. Za chwilę oczywiście przetestujemy to wszystko na garnku oraz na decybelomierzu. Explosive trzy widać bardzo dużą poprawę w tych lątach od dwa tysiące dwudziestego roku. Ale zobaczymy jak z mocą, czy trochę osłabły, czy nie. Nie, walą równo. E, dobra, to sobie przyszykujemy na decybelomierz. Tak, zaczniemy od trójek, bo już mam je wyciągnięte. Ustawiamy max i C. Przerzucimy sobie na tym decybelomierzu z dwie trzy sztuki, tak żeby był jakiś uśredniony wynik. Leci pierwsza sztuka, mniej więcej dwa trzy metry, sto trzynaście dziewięć. Zresetujemy sobie. Jeszcze jedna. Coś tu poszło nie tak. Nie wiem, czemu nie zbiera dobrze. Bo siedemdziesiąt dwa cztery na pewno nie ma. Odpalę jeszcze raz. Oj, oj, oj. Czyżby się nam rozładował? E, cóż, e, robię małe cięcie, wracamy za chwilę. Odratuję ten <laughs> decybelomierz. Decybelomierz odratowany. Lecimy jeszcze raz z tymi trójkami, bo coś wtedy ewidentnie poszło nie tak, jak powinno być. Jeszcze raz odpalamy. osiemdziesiąt cztery cztery. To jest niewyobrażalne, że to tak wali, więc coś jest nie tak bardzo z decybelomierzem.
osiemdziesiąt cztery cztery znowu. E, no cóż, nie wiem, co się dzieje. Możliwe, że mi wysiada bateria już totalnie i nic się nie da z tym zrobić. Będę musiał wszystkie wymienić. E, no cóż, myślałem, że jeszcze pociągnie trochę. Widocznie muszę zawinąć na chatę i to wymienić, więc przetestujemy sobie na garnku. Sorka, że taki problem nastał, nastąpił, ale no cóż, tak czy tak sobie poradzimy. Dobrze wiecie, jak walą Explosive trzy, więc myślę, że decybelomierz akurat pod tym w tym wypadku w miarę zbędny. Wiadomo, szkoda, ale damy sobie radę i tak. Mam nadzieję, że film wam się podoba. Taki na spontanie, bardzo luźny jakby test. Jednak trochę inaczej wygląda ta forma testów, jak mam tutaj kilka rzeczy do porównania, nie tak pojedynczo, mniej się skupiam na tych produktach. Lecimy z Explosivem trzy pod naszym garnuszkiem. Ładnie wybiło. Wiadomo, to nie jest wybitny rekord skoczni, ale wciąż no to jest petardka, która kosztuje po dziesięć <laughs> groszy za sztukę, po jedenaście groszy za sztukę, a takie loty garnek czasem miał po petardach, które wychodzą po tam <laughs> złotówkę, dwie za sztukę, więc wiemy, jak to jest. Odpalamy Explosive jeden. No nie mów, że dzisiaj taki felerny dzień będzie. Dobra. Explosive jeden. Szczerze, porównywalnie pod garnkiem. E... I co, zostały nam dwójeczki do, do sprawdzenia. Porównywalnie, zdziwiłem się. Myślałem, że to będzie spora przepaść. Myślę, że dwójki mogą wypaść tutaj zdecydowanie najlepiej. Choć w sumie trójeczki najmocniejsze są, po uchu najmocniejsze. No, wiemy, jak to jest. One na pewno nie mają pół grama, jak producent podaje. Co nie zmienia faktu, że nie znajdziecie lepszych pikolaków. E, tym bardziej w tych pieniądzach. Porównać do eksplozywów trzy, do eksplozywów dwa mogę petardy e, Demon Cracker, czy petardy Barbarossa, te nowe od Tropika, petardy również Dumbo Micro, ale to są wszystko cena od trzy do czterech złotych, trzy cztery złote, gdzie tych sztuk na przykład w, w Demon Crackerach jest szesnaście, a nie dwadzieścia, więc no zdecydowanie eksplozywki najbardziej opłacalne petardy ciągle, jeśli chodzi o maluchy.
O, zdziwiłem się, eksplozywy dwójki najsłabiej wypadły. Co mogę to podsumować? Trochę wyszło gorzej niż chciałem, bo decybelomierz nam odmówił, ale no cóż, nie ma łatwo. <laughs> Czasem wypadki się zdarzają. Tak czy tak, moim zdaniem każda z tych pozycji jest warta uwagi. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. Jedynie w eksplozywach dwójkach mogę się przyczepić do tego lądu, który jest słabszy, ale w dwa tysiące dwudziestym już został poprawiony. Wszystkie te w wersji czerwonej strzelają naprawdę równo, bez, bez niewypałów, ten ląd nie gaśnie, więc tutaj wielki plus. I nie zostały raczej osłabione jakoś mocno. Naprawdę walą przyzwoicie, jak za pieniądze dwa trzy złote. Ja naprawdę nie mogę się tutaj do niczego przyczepić. Myślę, że wy macie doskonale takie samo zdanie. Dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie, choć myślę, że nie będzie, nie powiedziałem tu żadnej skrajnej opinii, nikt nie będzie się ze mną wybitnie kłócił. Dwójki czy trójki? Osobiście brałbym te tańsze. Różnicy w huku nie ma aż tak dużej, więc po prostu wziąłbym te tańsze. Tyle. <laughs> Taki jest mój najlepszy wybór moim zdaniem. A jeśli chcemy więcej pikolaków, Explosive jeden zdecydowanie zjada konkurencję do trzech złotych. Jest dużo lepszy od wszystkich nuklearów, od salutów, innych małych petardek, więc wszystkie te trzy opcje warte, warte uwagi. Trzymajcie się, cześć, wpadajcie na konkurs, wpadajcie do innych linków w opisie. To by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się taki luźny test trzech różnych eksplozywów spodobał.